Witam Państwa z miejscowości Głudna, firma Panda. Firma Bayer bardzo mocno współpracuje z tą firmą. Zapraszamy Państwa wszystkich do naszego punktu w Głudnej. Bayer to duży koncern chemiczny, który na polskim rynku wprowadza wiele innowacyjnych rozwiązań w ochronie roślin sadowniczych. Chciałbym Państwu przypomnieć o takich produktach jak Sivanto, Movento do zwalczania szkodników. Warto również wspomnieć o produktach do zwalczania chorób grzybowych. Mam tu na myśli Lunę Sensation, Lunę Experience, czy proszę Państwa znanych preparatów takich jak Zato czy Flint Plus. Dzień dobry Panom. Bartłomiej Stańczyk z firmy Bayer. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować nasze nowe produkty. Chciałbym Państwa uwagę zwrócić przede wszystkim na nowy insektycyd do zwalczania mszyc, przede wszystkim w okresie przed kwitnieniem. Proszę, żebyście Państwo zwrócili uwagę na preparat o nazwie Sivanto. To zupełnie nowy preparat, w tym roku zarejestrowany pierwszy raz. Doskonale zwalcza mszyce w okresie przed kwitnieniem. Później, proszę Państwa, proszę Panów, możemy zastosować preparat o nazwie Movento, który przedłuży nam doskonałe zwalczanie szkodników. Powinno to wystarczyć na cały sezon zabezpieczenie przed mszycami. Dalszym preparatem, na którym chciałbym zwrócić Państwa uwagę, jest preparat o nazwie Luna Experience. Doskonały preparat grzybobójczy, który można zastosować w okresie kwitnienia. Doskonale zwalcza parcha, ale z parchem to już sobie radzimy. Tu proponowałbym zwrócić uwagę na mączniaka prawdziwego, który coraz trudniejszym zagrożeniem dla naszych sadów. Preparat zastosowany w okresie kwitnienia bardzo dobrze sobie radzi z tą chorobą. Myślę, że Państwo będziecie bardzo zadowoleni ze stosowania tych dwóch preparatów. Oczywiście firma Bayer posiada w swoim doborze jeszcze wiele innych preparatów. Pragnę, żebyście Państwo zwrócili uwagę na takie znane preparaty jak Zato, jak Flint Plus, wykorzystać w ciągu sezonu do zwalczania chorób grzybowych.
Witamy serdecznie w naszej firmie Panda. Zapraszamy do naszych 5 oddziałów w Belsku, Wilkowie, Uleńcu, Kaleniu i Głudnej. Najważniejszą dla nas i najbardziej istotną rzeczą jest sprawdzona wiedza i fachowe doradztwo. Współpracujemy z firmami doradczymi, oferujemy ciekawe i profesjonalne rozwiązania oparte właśnie na produktach sprawdzonych koncernów. Serdecznie zapraszamy do naszych oddziałów w celu zakupu i profesjonalnego doradztwa.
W sadach jabłoniowych w okresie okołokwitnieniowym powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na sprawców takich chorób jak mączniak jabłoni czy parch jabłoni. W przypadku mączniaka jabłoni powinniśmy stosować skuteczną strategię ochrony polegającą przede wszystkim na zabezpieczaniu wczesną wiosną tych najmłodszych, najbardziej podatnych tkanek na infekcje ze strony mączniaka jabłoni. W tym celu moglibyśmy stosować na przykład, możemy stosować preparaty z grupy strobilury, na przykład Zato 50 WG. Substancja aktywna tego produktu wiąże się z tymi powierzchniowymi warstwami woskowymi na liściach i skutecznie będzie chroniła przed kiełkowaniem zarodników konidialnych, które dokonują infekcji wtórnych w przypadku mączniaka jabłoni. Jeżeli chodzi o parcha jabłoni, ale również o mączniaka, możemy stosować dodatkowo preparaty o działaniu nie tyle co zapobiegawczym, ale również interwencyjnym, na przykład Luna Experience 400 SC. Luna Experience jest produktem, który bardzo dobrze się wpisuje w ochronę jabłoni w okresie kwitnienia, kiedy występują warunki pogodowe sprzyjające rozwojowi chorób. Zwalcza nie tylko mączniaka jabłoni, ale również parcha jabłoni, a także ogranicza występowanie chorób, które rozwijają się w gnieździe nasiennym czy w okolicach kielicha. Jeżeli chodzi o szkodniki, wiosna jest to również czas, kiedy one się bardzo dobrze rozwijają. Przed kwitnieniem powinniśmy zwracać uwagę przede wszystkim na mszyce. W celu ochrony jabłoni przed mszycami możemy stosować nowy preparat Sivanto Prime z nowej podgrupy chemicznej butenolidów, który zwalcza większość gatunków mszyc bytujących w sadach jabłoniowych. Jest to produkt, który możemy stosować również po kwitnieniu. Tutaj musimy zwrócić jedynie uwagę na dawki, które się różnią. Przed kwitnieniem stosujemy 0,4 litra na hektar, po kwitnieniu 0,9.